Mam 5 podopiecznych i chciałem zrobić z tego większy biznes. Powiedz proszę, od czego zacząć.
Ja na pewno zainwestowałbym w te osoby, które już są u mnie, czyli dostarczyłbym im taką wartość, po jaką przychodzą, żeby byli po prostu zadowoleni. Jeżeli te osoby będą zadowolone, no to na pewno dalej polecą Twoje usługi i ich znajomi do Ciebie przyjdą, czyli nie ma nic lepszego niż poczta pantoflowa. I teraz kolejna bardzo, bardzo ważna rzecz. Wiadomo, tutaj można rozdawać vouchery, robić wyjścia integracyjne, robić jakieś obozy sportowe, cokolwiek, żeby budować tą swoją społeczność, ale to odsyłam do innych filmików. A tutaj akurat przychodzi mi do głowy fajne pytanie. Jeżeli chcesz dalej rozkręcać swój biznes, chcesz, żeby on się stał bardziej dochodowy, no to musisz zadać sobie jedno, to tak w tej komedii, zadaj sobie jedno zasadnicze pytanie. <laughs> Jaką wartość dostarczasz tym osobom, które już u Ciebie są? I teraz zobacz, na podstawie tego, co sobie odpowiesz, wypisz oczywiście to wszystko na kartce papieru. Jedna, druga, trzecia, czwarta, dziesiąta, 50. wartość. Na podstawie tego skonstruuj swoją ofertę. I takie osoby przede wszystkim będą się do Ciebie zgłaszały, które będą potrzebowały Twojej pomocy. I teraz ważne jest właśnie to, co powiedziałem wcześniej, jeżeli Ty będziesz dostarczał odpowiednią wartość swoim podopiecznym, no to oni również będą robili przemiany. Jeżeli wyrażą zgodę na to, żebyś to udostępnił później w mediach społecznościowych, no to już budujesz swoje portfolio. No i tak to powinno działać. Pamiętaj też, że możesz ruszyć kolejną ścieżkę pozyskiwania klientów i po prostu obserwować, czy ktoś stamtąd przychodzi. Możesz ruszyć media społecznościowe, może już masz. Możesz być systematyczniejszy w tych mediach społecznościowych, możesz robić więcej tego kontentu. No i to będzie przede wszystkim budowało Twoją markę osobistą i ludzie powinni z czasem do Ciebie przychodzić. I teraz wracając jeszcze do tego ważnego pytania. Jeżeli Ty sobie wypiszesz te wszystkie wartości, to tak samo możesz wypisać, z jakim klientem chciałbyś pracować, albo gdzie Twój dany klient jest. No bo jeżeli Ty teraz na przykład masz wszystkie osoby bólowe, które chcą zlikwidować na przykład ból kręgosłupa, ból pleców, cokolwiek, no to to jest może inaczej, no to to jest Twój potencjalny klient, więc Ty musisz zadać sobie kolejne pytanie, gdzie tego klienta warto poszukać. No i tam później właśnie możesz szukać, czyli możesz robić jakieś darmowe na początku warsztaty, nawet w jakichś firmach, gdziekolwiek, żeby ludzie w ogóle wiedzieli, kim Ty jesteś. Później znowu możesz zadać sobie kolejne pytanie, gdzie ten klient jest, w jakim on jest wieku, gdzie on najwięcej czasu spędza i co Ty możesz wnieść do jego życia, no bo wtedy łatwiej Ci nawet będzie targetować, powiedzmy, reklamy w mediach społecznościowych, czy nawet łatwiej będzie Ci właśnie trafiać z voucherami do takich osób, no bo możesz dać, powiedzmy, ja daję Madzi voucher, bo wiem, że Madzia pracuje w korporacji i tam jest dużo osób, które na przykład siedzą przy komputerze. Więc na to pytanie, które zadałeś, no to jest, myślę, że mnóstwo, mnóstwo odpowiedzi, ale ja na pewno zacząłbym od tego, żeby Wiedzieć dokładnie, z kim ja chcę pracować i jakie ja problemy na dzień dzisiejszy potrafię rozwiązywać. No bo nie ma nic ważniejszego niż zdrowie podopiecznego, który się do Ciebie zgłosi, więc jeżeli Ty na przykład jesteś osobą, powiedzmy, początkującą, masz już pięciu podopiecznych, ale jesteś jeszcze, powiedzmy, osobą, która nie czuje się doświadczona na sali treningowej, no to widzisz, to jest to, co powiedziałem wcześniej. Zadajesz sobie pytanie, chcesz pracować z takim i z takim profilem klienta, dlatego tak musisz przedstawiać swoją ofertę. Jeżeli będziesz wiedział, jaką ofertę chcesz zaproponować, no to wtedy, tak jak powiedziałem, tworzysz pod to content w media, tworzysz nawet na stronie internetowej opis wartości, jakie klient może pozyskać. No i ważne też jest to, żeby wcześniej sprawdzić, czy w ogóle rynek tego potrzebuje, bo jeżeli Ty będziesz kolejnym trenerem, który na przykład redukuje tkanki tłuszczowe ze swoimi podopiecznymi i przesyt na rynku jest ogromny, no to znowu musisz coś znaleźć takiego, czyli znaleźć taką specjalizację, gdzie będziesz mógł się po prostu wyróżnić. Dlatego no, od tego bym zaczął, czyli zadaj sobie podstawowe pytanie, co chcesz w życiu robić? <laughs> Nie, jaką wartość dostarczasz? I jeżeli odpowiesz sobie na to pytanie, to zobaczysz sam, gdzie warto trafić ze swoją ofertą, zobaczysz, skąd ludzie tak naprawdę teraz do Ciebie przyszli, jakie oni mają problemy, w jakim są przedziale wiekowym, profil klienta, z jakim najlepiej Tobie się współpracuje i wtedy tak naprawdę mając odpowiedź na te wszystkie pytania, łatwiej Ci będzie po prostu trafić do odpowiedniej osoby. I teraz też, co jest ważne, od razu polecam, żeby nie trafiać do wszystkich. I teraz znowu, jeżeli będziesz trafiał do wszystkich, no to będziesz musiał zaniżać ceny, będziesz musiał prosić tego klienta, aby do Ciebie przyszedł, a nie tędy droga. Ja polecam, żeby po prostu zrobić sobie profil danego klienta, profil taki, który Ty na pewno, może inaczej, profil osoby, której na pewno rozwiążesz problem. I nawet wybrałbym sobie dwie takie jakby persony, jak to można nazwać, z którymi chciałbym współpracować. Czyli powiedzmy dzisiaj pracujesz właśnie z osobami bólowymi, no to dalej możesz przy tym zostać, ale zamykasz tak naprawdę, no zamykasz się w tej swojej grupie docelowej, czyli nie idziesz, że na przykład pracujesz z osobami pourazowymi, jeżeli chodzi o ból kolana, biodra, barku, czegokolwiek. No,
Lepiej wybrać jedną lub dwie i być tym najlepszym, niż wybrać milion i być średnim.
zdecydowanie. To jest właśnie to, co Madzia powiedziała. Czyli Ty musisz być najlepszy w czymś, żeby ludzie w ogóle chcieli do Ciebie przyjść i zapłacić taką kwotę, jaką Ty sobie życzysz. A jeżeli będziesz brał każdy przypadek, no to wiadomo, że nie będziesz w stanie rozwiązać każdego problemu, no bo nie jesteśmy alfą i omegą i to jest normalne. A najważniejsze jest to, że w tym momencie ucierpi Twoje portfolio.
Więc polecam, żeby po prostu trafiać do osób, które przyjdą i same tak naprawdę zdecydują się, że Ty jesteś idealnym, idealnym wyborem. I teraz też, jak mógłbym jeszcze dodać coś na końcu, no to pamiętaj, że ludzie przyjdą do Ciebie, jeżeli będziesz publikował systematycznie w mediach społecznościowych. Uwierz mi, że przyjdą, jeżeli będziesz systematyczny, ale Ty też musisz uświadomić tego potencjalnego klienta, który jest w tych mediach społecznościowych, dlaczego w ogóle warto przyjść do Ciebie i czy w ogóle on ma problem, który Ty możesz rozwiązać. Dobrze powiedziałem? Dlatego wiesz co, Ty publikując będziesz pokazywał, że poczuj się lepiej, zrób to, tamto, pomoże Ci to, to jest ważne, ale Ty też musisz uświadomić czasem tą osobę, że ona potrzebuje Twojej usługi, bo za jakiś czas na przykład może coś się w jej życiu wydarzyć i zacznie na przykład cokolwiek boleć. Dlatego no jest mnóstwo, mnóstwo kanałów, skąd Ty możesz pozyskać tego klienta, no ale najważniejsze jest to, żebyś odpowiedział sobie na pytanie. Jeżeli odpowiesz na to pytanie, które powiedziałem wcześniej, no to dużo łatwiej Ci będzie po prostu rozdawać karty w tej grze, bo będziesz wiedział po prostu, gdzie musisz trafić. Wielka kropka. Dziękujemy bardzo za pytanie.